Mhm.
Jesteśmy w miejscu, w którym, jak rozumiem, część polskiej klasy politycznej chciałaby, żeśmy opierali nasze rachuby bezpieczeństwa na tym, czy ktoś będzie mieć dobry humor po drugiej stronie Atlantyku.
Trochę taka jest sytuacja.
No dobrze, tylko to moim zdaniem jest, mówiąc najdelikatniej, nierozsądne.
I to nie jest nasza wina.
Trzeba patrzeć na rzeczywistość taką, jaką jest. A to oznacza, moim zdaniem, że my powinniśmy i to szybko pogłębić współpracę obronną w regionie. Pogłębić, mamy w tym momencie bardzo dobrych partnerów po drugiej stronie Bałtyku. Mam na myśli tutaj Finlandię, mam na myśli Szwecję z jej silnym przemysłem i z dobrą tradycją obronną także. Mam na myśli kraje regionu, między innymi takie jak Rumunia. Mam na myśli Francję, która bardzo jasno deklaruje, że jeżeli chodzi o tę nową architekturę bezpieczeństwa, której będziemy potrzebowali w naszym regionie, to chce w niej uczestniczyć. My powinniśmy bardzo poważnie z nimi wszystkimi w tym momencie rozmawiać o wspólnych działaniach, bo jeżeli jest tak, że nasze bezpieczeństwo mamy opierać na tym, czy ktoś się na nas nie obrazi po drugiej stronie Atlantyku i wtedy nagle się okazałoby, że artykuł 5 nie działa, no to przepraszam, to nie są gwarancje bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo jest wtedy, jeżeli możemy być pewni tych zobowiązań. I ja uważam, że dziś w tej sytuacji, w której jesteśmy, to jest po prostu zdroworozsądkowe, żeby szybko zacieśnić tę współpracę obronną tu, regionalnie. Wszyscy widzieliśmy, co się działo w ostatnich tygodniach, jeżeli chodzi o Ukrainę, jeżeli chodzi o dostęp Ukraińców do informacji wywiadowczych, do obrazowania satelitarnego, czyli do tego, od czego zależała ich zdolność do tego, żeby realnie bronić swoje miasta. Tego, od czego zależała tak naprawdę ich sytuacja na froncie. Jeżeli takie rzeczy się wydarzają, to przepraszam, ale tu nie można zamykać na to oczu i udawać, że nigdy nic takiego nie mogłoby spotkać także innych krajów, tylko trzeba zabezpieczyć się, budując równolegle współpracę tu u nas w regionie i zakładając, że musimy być gotowi na to, żeby się wspólnie bronić, także wtedy, kiedy kawaleria z oceanu nie przyjedzie.